Ja mam kapelusz myśliwski, jakby co. I tego nie będę zmieniał.
Nie wiem, jak to wygląda, ale dobra. Okrągły taki.
No tak.
A ty na militarce jeszcze?
No tak, lutuję.
To ja.
Masz.
Kapelusz kowbojski, no dobra. <laughs> O, w tym chodź, to będę wiedział, o co chodzi. Będę myślał, że jesteś zombie.
A załóż sobie to.
Ty, no nie gadaj, no genialne.
Tak.
Jakie genialne, ty.
Ja już ci daję 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Jaki gość, nienormalny.
O. W ogóle mam lockpicka, możemy się zamknąć gdzieś.
Ty, ja mogę sobie naprawić pancerz, ja w ogóle już nie mam miejsca. Żeby wziąć te naboje, a mam, dobra. Czekaj, ja sobie mogę naprawić tego, pancerz. A nie, co ja gadam, przecież ja nie mam twojego. Ja myślałem, że mam taki jak ty. To mam jakby coś do naprawy, jakbyś miał uszkodzony. Ścięło, co jest?
Gdzie lecimy?
Czekaj, ile osób na serwerze? To. A wiesz, co to znaczy? Że zaraz ktoś tu będzie.
Nie. Ty, samolot.
Ty. No? To on strzela.
Ty. Nie, on spada.
Ty. Serio? To biegnę.
Zaklepuję lód.
Nie, mój.
A, szybciej powiedziałem, mój jest.
Mój jest.
<laughs> Osłaniaj. Czyli pewnie zginę.
Ty, nie wiem, czy jeszcze ktoś nie biegnie. Zaraz zobaczę. Chyba kogoś widziałem.
O, kuźwa, wali do mnie. To ty strzelałeś?
Kto? Tak, ale do gościa innego.
Gdzie?
Tutaj koło mnie jest, no tu gdzie strzały.
Okej.
Leży jeden.
Okay.
Ło kurwa.
Jeszcze koło betonowego.
Dobra, dobra.
Gdzieś tam, gdzieś tam.
Dobra.
Ja biegnę wyżej, tylko mnie nie zabij.
A widzę cię.
Nie widzę gnoja. A tu są takie gęste krzaki tam.
No. Kuźwa, co tu się porobiło? Nikogo nie ma, ta.
<laughs>
Nie widzę gościa.
Ja też nie wiem, nawet go bejtuję, tak wybiegłem.
O, ty polem biegnie daleko ktoś. To ty, dobra.
To ja. I on do mnie nie wali, to dziwne.
No, może zwiał? Próbuję go wyhaczyć. No, 100 osób w Starym Soborze i co jest? Zmieniam pozycję na czerwony. Na hangar.
No, ja jestem w owalnym.
Mhm. Tam jest fajne okieneczko. To.
Nic, nic. Takie info. Ale te strzały na pewno nie jedna małpa słyszała.
No tak.
Mają <clears throat> niezły słuch. Dojrzałego banana z takiej odległości umią usłyszeć.
Tak.
To osób my w Starym Soborze. Mądrze.
O mądrze, bo nikogo nie ma.
No. Każdy sobie tak mówi, że pewnie prokoksy w Starym Soborze. No i mają rację.
Jest 1-1.
Jak to 1-1?
No ja mam jednego killa i ty jednego.
Aha, a kogo ty zabiłeś?
No tego w kontenerze.
A, no tak, tak. A ja tego drugiego, tak? Było napisane?
No tak.
To dobrze, bo ja właśnie strzelałem z tundry, nie trafiałem, a później wyciągnąłem tego mojego Glocka. I trafiłem, no.
Tak. Ja strzelałem do niego z kałacha, ale tak mniej więcej gdzie on nie celowałem.
<laughs> No mniej więcej, jak zwykle. Ale dobrze, bo hałasu narobiłeś, on tak się wystraszył, że w moją stronę zaczął z powrotem uciekać. <laughs> Bo najpierw w twoją, później w moją.
Ciekawe, czy ktoś przy helikopterze jest, nie?
No. Nie wiem, chyba trzeba będzie iść na kepsy za chwilę. Na kepsa, o właśnie. Ale czekaj, coś czuję, że zaraz będzie mał. Nie, myślałem, że będzie. Bo patrzę na nowy sobor i na to podejście, co kiedyś kampiliśmy. Nikogo. Ty, coś tu leży. A nie, to koło.
To?
Koło do samochodu.
Ty na tej szopie cały czas?
Tak, no czerwonej. Coś wali. Co to było?
To był wabik.
O ja pierniczę. Ty, ktoś tu był, bo wywalone gany są. USG i tak dalej. To też mam nadzieję.
Pobiegam sobie po tych namiotach.
No. Wali do mnie ktoś. Ze środka. A tak, na górze jest, leżę i nie żyję. Za chwilę nie będę żył. Wszedł na górę, na czerwone. Po schodach. Już mnie dobił.